Cześć, tu Darek z Podlaskiego Kurnika. Witam Was wszystkich serdecznie w mojej pracowni, w moim warsztacie i chciałbym Wam pokazać nasz najmniejszy kurniczek na 8 kur o wymiarach 1,5 metra szerokości, 3 metry długości i mniej więcej 2,5 metra wysokości. Jest to kurnik, który już jest gotowy, za chwilę będzie jechał do klienta i jest w takiej wersji, że jest pociągnięty po prostu impregnatem, czyli nie ma koloru, ale moim zdaniem wygląda bardzo ładnie. Zaraz pokażę Wam, jak wygląda w środku, co się tam dzieje, także zapraszam. Jesteśmy w środku i słuchajcie, chciałem Wam tutaj pokazać, jak to wygląda. Przede wszystkim fajne jest to, że do tego kurnika można wejść, do woliery, do środka, czyli można na spokojnie sobie wejść, zamknąć ze sobą drzwi, nalać świeżej wody, nakarmić kurki paszą. Nasze poidła i karmidła wiszą, ponieważ dzięki temu, jak kury kręcą się wokół, grzebią, to nie sypią piasku. Po prostu ta woda jest czystsza przez dłuższy czas i nie ma po prostu piasku w jedzeniu. A co tu jeszcze jest? Jest tu oczywiście drabinka, po której sobie kurki wchodzą. Są zamykane i otwierane drzwiczki, że na czas zimy, po prostu jak jest zima, jest duży mróz, duży wiatr, można je zamknąć. Na ogół nie otwieramy tych drzwiczek, nie używamy ich latem, wiosną, jesienią, ponieważ kury sobie same będą mogły wyjść tutaj na teren woliery. Potem wieczorem będą mogły same wyjść. Co jest dużą zaletą w naszych kurnikach, jest to właśnie, że nie musimy wstawać o 5 rano i tego otwierać, żeby kury wypuścić, tak? My sobie spokojnie śpimy, kury sobie wychodzą, jedzą, piją, grzebią, bawią się fajnie i nie ma z tym problemu, czyli my jako właściciele tych kurników po prostu nie musimy poświęcać na tyle tego czasu z rana, żeby iść je otwierać i się spieszyć po prostu. Tak samo możemy zostawić ten kurnik też na kilka dni i też te kury sobie bardzo fajnie dadzą radę. Wyjdą, wejdą, pójdą spać. Karmidła i poidła są na zewnątrz, także one sobie tutaj wyjdą i się napiją i najedzą. Co jest ważna rzecz. Ważną rzeczą jest to, że karmidła i poidła są tutaj właśnie w wolierze, ponieważ w środku jest głębokie ściółkowanie i pilnujemy tego, aby ta ściółka z konopi przemysłowej była sucha. To jest bardzo ważne. Ok, jesteśmy teraz z drugiej strony kurnika. Dla wielu osób z najważniejszej strony kurnika, ponieważ znajdują się tu gniazda. To tutaj codziennie rano przychodzimy i wybieramy sobie świeżutkie jajeczka. Są tu dwa gniazda.
Na mniej więcej jedno gniazdo jest na 4 do 5 kur. Ten kurnik jest maksymalnie na 8 kur, także te dwa gniazda w zupełności tutaj wystarczą. Korzystając od razu z tego, że jesteśmy tutaj, chciałem Wam pokazać okna, które są bardzo, bardzo ważne w naszych kurnikach, ponieważ okna odpowiadają za wentylację. One są zabezpieczone siatką, także do środka nic się nie dostanie, ani żaden ptaszek, kuna, ani tym bardziej lis. I co jest najważniejsze, to jest bardzo ważne, to jest plexi. Także jest to naprawdę bardzo wytrzymały materiał. W momencie, kiedy te okna się zamkną, będzie wiatr, czy po prostu coś w nie uderzy, ta plexi wytrzyma, nic się tu nie pobije, nie ma tutaj żadnego szkła. Okna są regulowane, zamykane, otwierane i są przede wszystkim regulowane. W naszych kurnikach okna otwieramy wiosną i zamykamy je dopiero późną jesienią. W momencie, kiedy jest mróz, kiedy jest wiatr, kury bardzo nie lubią przeciągów, także one są przez cały sezon otwarte. Chodźmy, pokażę Wam teraz drugą stronę kurnika. Z kolei z tej strony kurnika dzieje się bardzo dużo, ponieważ kolejna wentylacja, bardzo ważna. Pamiętajcie, jaki by to kurnik nie był, jest potrzebna wentylacja. Tutaj jest bardzo duże, ja podniosę troszeczkę inaczej to zrobię. Czekajcie. Pokażę Wam to w ten sposób. To też jest zabezpieczone siatką. Także tu też nic do kurnika tędy się nie dostanie. A jednocześnie mamy naprawdę duże okno do wentylacji, która jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ważną sprawą w naszych kurnikach. Ok. I teraz co? Idziemy do środka. Całe serducho naszych kurników znajduje się tutaj, czyli głębokie ściółkowanie, grzędy, które są na równych poziomach, są mniej więcej na wysokości okien, żeby kury sobie rano widziały, kiedy już wstało słońce. Okna są prawie dookoła kur, także one wiedzą, kiedy wstaje słońce, żeby już sobie wyjść, coś zjeść. Grzędy na 8 kurek bardzo wygodne dla nich będą, ponieważ nie są to standardowe patyki takie od miotły, tylko one są specjalnie robione tak, żeby kura mogła sobie spokojnie, nawet zimą, usiąść i objąć to po prostu całymi swoimi pazurami, żeby sobie siedziała spokojnie, swobodnie i jak kura w momencie jak siada sobie na tą grzędę, to otula piórami swoje łapy, także nie będzie marzła. To jest bardzo ważne i też nie będzie poświęcała mnóstwa energii i koncentrowała się na tym, że musi utrzymać się na tym kiju od szczotki. Nie, tutaj tego nie ma. Grzędy są szerokie i wyprofilowane pod kurze łapki. Kolejna rzecz, bardzo ważna, co prawda używa się jej dosyć rzadko, bo przy tych kurnikach raz na kilka miesięcy, ale klapa, która pomaga w sprzątaniu. Już o tym wcześniej mówiłem w poprzednim filmie, ale w momencie, kiedy przyjdzie czas sprzątania, otwieramy tą klapę, podjeżdżamy taczką, dużym koszem, wyjmujemy dużą część tej konopi, sypiemy nową i wracamy tutaj, korzystamy z tej klapy za kolejne kilka miesięcy. W momencie, kiedy przyjeżdżamy do klienta, stawiamy kurnik, bardzo ważną rzeczą jest zabezpieczenie tego przed lisami i wszelkimi innymi drapieżnikami, które będą chciały się do niego dostać. Tutaj mamy stalową siatkę, która zabezpiecza nas przed ptakami, lisami i innymi zwierzakami. Z kolei tutaj, w tym miejscu, jak już kurnik stoi, rozkładamy siatkę. Wokół całego kurnika rozkładamy stalową siatkę, która zabezpiecza przede wszystkim przed lisem, który przychodzi i najczęściej kopie przy samej ścianie kurnika. Siatka jest około 50 cm. Nie domyśli się lis, żeby kopać 50 cm dalej. Uwierzcie, testujemy to na swoim własnym prywatnym kurniku i też osiedlowym lisie, który przychodzi do nas dosyć często i regularnie i próbuje się przekopać już od kilku lat. Także do tej pory mu się nie udało i mam nadzieję, że u Was też, że też Wam ten pomysł pomoże w zabezpieczeniu Waszych kurników, które macie. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam do kontaktu po więcej informacji. Trzymajcie się, dzięki, hej!